Hello, cześć. Hi, hej. Good, dobry. Morning, poranek. Afternoon, popołudnie. Evening, wieczór. Good morning, dzień dobry. Good afternoon, dzień dobry. Good evening, dobry wieczór. Bye, pa. Goodbye, do widzenia. See you, do zobaczenia. See you soon, do zobaczenia wkrótce. Good night, dobranoc. Night, noc. How are you? Jak się masz? How are you doing? Co tam u ciebie? What's up? Co tam? I'm good. U mnie dobrze. I'm all right. U mnie wszystko w porządku. I'm okay. U mnie wszystko ok. I'm fine. U mnie świetnie. I'm not very well. U mnie nie najlepiej. Quite. Całkiem w zdaniach twierdzących, niezbyt w zdaniach przeczących. I'm quite good. U mnie całkiem dobrze. I'm not quite very well. U mnie niezbyt dobrze.